Cześć wszystkim! Ten miesiąc minął tak szybko, że zapomniałam, że w ogóle mamy zrobić ten filmik. W planach miałam w ogóle inny filmik do robienia, ale dopiero wczoraj zdałam sobie sprawę z tego, że mamy już czerwiec, więc robię dzisiaj ten filmik dla Was. Ulubieńców maja jest raczej mało. Jakoś nie wypróbowałam żadnych nowych produktów, ani nie znalazłam jakoś dużo ulubieńców, więc ten filmik raczej będzie krótki, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. A więc zaczynamy od kosmetyków. Najpierw chcę Wam pokazać pomadkę Baby Lips. Ona wygląda tak. Nazywa się Mint Fresh, czyli jest to miętowa pomadka. Już mam parę pomadek z Baby Lips i nabyłam sobie jeszcze jedną, żółtą, nie wiem jak się nazywa, ale ta bardziej przypadła mi do gustu. Więc ona nie różni się jakoś bardzo od poprzednich pomadek, tak jak wszystkie, nawilża usta i tak dalej, ale ma taki piękny zapach. Ja osobiście uwielbiam wszystko, co jest miętowe. To znaczy nie samą miętę, ale wszystko, na przykład lody, więc ja jakoś lubię wszystko, co ma w sobie miętę. Nigdy nie miałam pomadki miętowej, więc ta bardzo ładnie pachnie. Jeżeli Wy lubicie miętę, to gwarantuję Wam, że polubicie tą pomadkę. Oczywiście nie mogłam zapomnieć, żeby wspomnieć o opakowaniu tej pomadki, bo moim zdaniem jest to chyba najładniejsze opakowanie pomadek Baby Lips. Zieleń i fiolet. Śliczna. I kolejny produkt do ust jest to balsam do ust z Body Shopu. Ja ten produkt kupiłam wczoraj i już został moim ulubieńcem, więc to masło do ust wygląda tak. Jest to w takim małym pojemniczku i kosztowało tylko 2 funty, więc to jest chyba dobra cena na takie masło do ust. To masło do ust jest arbuzowe. Nie miałam nigdy arbuzowego błyszczyka albo pomadki, nic w tym stylu, więc to bardzo ładnie pachnie. Może nie jest to taki zapach prawdziwego arbuza, ale ma bardzo śliczny zapach. Na ustach sprawdza mi się bardzo dobrze. Nie daje żadnego koloru, daje tylko błysk, ale tak jak pomadki Baby Lips nawilża usta. Gdybym miała wybrać pomiędzy tymi dwoma pomadkami, to osobiście nie wiem, którą bym wybrała. Moim zdaniem dwa produkty są tak samo dobre. Jeżeli chodzi o jedzenie w tym miesiącu, to chciałabym Wam polecić popcorn z czekoladą. Wygląda to tak, że kupujecie popcorn. Ja poradziłabym Wam słodki, ale to już zależy od tego, jak kto lubi. Potem rozpuszczacie czekoladę i po prostu polewacie popcorn czekoladą. Lub po prostu mieszacie tą czekoladę z popcornem, jak tam tylko chcecie. Muszę Wam powiedzieć, to jest przepyszne. Ten pomysł wzięłam od Oli z kanału Olciak. Właśnie niedawno zaczęłam ją oglądać, więc ona dała mi dużo inspiracji. Ale wracając do tego popcornu, to jest coś niesamowitego. Jeżeli lubicie czekoladę i lubicie popcorn, to będzie dla Was Przepyszne. Gwarantuję Wam to, to jest genialne. Jeżeli chodzi o strony internetowe i tym podobne, to najpierw chciałabym wspomnieć o kanale. Troszkę źle pomyślałam, bo dopiero o nim wspomniałam. Chciałabym wspomnieć o kanale Olciak. Ja ogólnie już od dawna słyszałam o niej, ale parę dni temu dopiero miałam szansę obejrzeć więcej jej filmików i muszę przyznać, że ona jest naprawdę genialna. Wkłada dużo pracy w to, co robi. Widać, że robi to z pasją. Na pewno większość z Was ją zna, ale jeżeli nie, to dam Wam link w opisie. Chciałabym także wspomnieć o sklepie internetowym. To może wydawać się dziwne, że wspominam o sklepie internetowym, ale jest to sklep Brandy Mellvile. Nie wiem, czy znacie ten sklep. Jest to sklep dostępny tylko w Ameryce, ale na szczęście mają stronę internetową. Ja jeszcze nic nie kupiłam z tego sklepu, ale planuję zrobić tam zakupy na wakacje. Szczególnie bluzki lub crop topy są tam świetne. Naprawdę szkoda, że nie ma tego sklepu gdzieś w mojej okolicy, bo gwarantuję, że kupiłabym prawie wszystko z tego sklepu. I nie wiem, czy tylko ja tak robię, ale nawet jeżeli wiem, że czegoś nie kupię, to po prostu lubię sobie pooglądać ciuchy. Nie wiem, sprawia mi to frajdę. Na przykład mówiąc, o, kupiłabym to, kupiłabym to. Mimo tego, że tego nie kupię, to nie wiem, jakoś uszczęśliwia mnie to. <laughs> Nie wiem, czy teraz wyjdę na taką dziwną osobę i nikt tak nie robi, no ale trudno. <laughs> Teraz chciałabym troszkę pomówić o muzyce. W tym miesiącu odkryłam pewną piosenkarkę, która bodajże wygrała X Factor albo po prostu była w X Factor. Nie wiem, czy w edycji amerykańskiej, czy brytyjskiej, ale coś miała wspólnego z X Factor. I ja wpadłam na jej piosenkę przypadkowo, po prostu pomyślałam sobie, o, fajny tytuł piosenki, wejdę. I okazało się, że piosenka wpadła mi w ucho już w pierwszym momencie. A ja zawsze mam tak, że nawet jeżeli śpiewa to mój ulubiony artysta, to piosenkę muszę parę razy przesłuchać, żeby mi się spodobała. Ale każda piosenka tej piosenkarki wpadła mi w ucho po pierwszym razie przesłuchania jej. I to mnie zdziwiło, bo naprawdę to jest rzadkość. Piosenkarka nazywa się Bea Miller. Tutaj taki mały fakt o niej. Ona ma chyba tylko 14 lat, 14-15, mimo tego, że wygląda na 17 lub więcej. Trochę niewiarygodne, ale puszczę Wam z trzy piosenki, które mi się najbardziej spodobały. A więc pierwsza piosenka nazywa się Fire and Gold.
Like an astronaut that's scared of heights, with a heart that's made of light. Just hard to realize when you're stuck in a moment, baby, we were born with fire and gold in our eyes.
Okej, to jest druga piosenka, też mi się bardzo podoba.
Is my story.
I got my time. I chose a skinny jeans, black boots, and Are you ready to take that bite and dangerous?
Szczególnie przy tej piosence chce mi się tańczyć. Okej, puszczę wam jeszcze ostatnią piosenkę.
We were making history underground, laughing as we're falling down. But in dark times when we close our eyes, it's a nightmare. We've got young blood, can't destroy us.
Okej, może już wystarczy tych moich tańców. Więc to były trzy piosenki Bea Miller. Mam nadzieję, że przesłuchacie więcej jeszcze jej piosenek, bo może nie ma jakoś dużo piosenek, ale jeszcze parę zostały, więc nie przesłuchałam tutaj wszystkich. Jeżeli chodzi o filmy i seriale, to niestety nie oglądałam żadnych nowych seriali ani filmów. Aczkolwiek mam zamiar dzisiaj lub jutro obejrzeć sobie film z Vanessą Hudgens. Jest to film, który nazywa się Gimme Shelter. Do tego filmu zachęciła mnie główna rola Vanessy Hudgens. Mam przeczucie, że ten film i tak będzie wspaniały, nieważne kto będzie tam grał, bo czytałam fabułę filmu i wydaje się być bardzo fajny. Może oglądaliście ten film, to dajcie mi znać na dole. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się następnym razem. Pa, pa! Bum! Bum! Okej, pa!